My właśnie lecimy na kiermasz do Rzeszowa, a jeżeli Wy jeszcze nie byliście nigdy na takich targach staroci albo kiermaszach, to serdecznie zachęcam. Można tam znaleźć naprawdę bardzo fajne rzeczy w bardzo fajnej jakości. Często takie perełki, które nadają charakteru naszym wnętrzom. Często coś, co jest niespotykane, coś, co jest wyjątkowe. I ja pamiętam, jak pojechałam na swój pierwszy targ z kuzynką, którą serdecznie pozdrawiam, bo to dzięki niej mam taką zajawę. Pamiętam, jak pierwszy raz pojechałam, ona kupowała wtedy jakieś talerzyki, jakieś kubeczki, no coś, takie rzeczy. I jakby ja nie byłam w stanie ogarnąć, jakby jak ona to robi, że to potem dobrze wygląda w jej wnętrzu, że to pasuje. I na początku kupiłam parę rzeczy, które mi się nie podobały, ale to jest jak ze spodniami. No. Są trzy fasony spodni i jak ich nie zmierzysz, to nie wiesz, które ci pasują. Myślę, że z takimi rzeczami jest podobnie, że po prostu znajdziesz ten swój styl i po pewnym czasie wiesz, co ci się podoba, a co nie w tych starych rzeczach i używanych.
Witajcie w sobotę rano. Tak sobie ogarniam żyćko i dom i tak mi wpadło do głowy. Po prostu pokażę Wam, jak składam ręczniki. Bo dla mnie to było odkrycie. Niektórzy mają, wiecie, tak w domu poskładane tak fluffy te ręczniki. A ja zawsze mam takie, wiecie, no w kostkę poskładane, ale to nigdy nie wyglądało tak fajnie. O, krzywo. No i to jest bardzo subtelna różnica w składaniu ręczników, żeby one wyglądały tak. Bo Wam zostawię ten ręcznik, który jest poskładany w ten jeden sposób. A tak jak składałam wcześniej ręczniki, czyli po prostu w kostkę, nie? To było tak, tak i tak. Jakby... Może jestem świrnięta, ale czajcie różnicę, nie? I żeby złożyć ręcznik tak, trzeba go złożyć na pół, złożyć na kolejne pół i teraz sobie go tak kładziecie i po prostu przełamujecie na trzy. I w ten sposób on wygląda tak. Meczek. No. Dzisiaj też jest dzień, w którym stwierdziłam, że biorę się za moje pudła z kosmetykami. Od wakacji. Wróciliśmy, nie wiem, miesiąc temu? Chyba tak. Leżą dwie torby kosmetyków, które miałam na wakacjach. Oprócz tego mieliśmy zalanie szafki łazienkowej, więc wszystko wyleciało. Więc mam masę pudełek do przeglądnięcia, ogarnięcia i tak dzisiaj naszła mnie na to siła i moc, także biorę się za to. Ale zanim, to jeszcze serek wiejski. Ostatnio mam fazę na te smakowe i mam chyba 6 w lodówce.
Tak, tak, bardzo ładnie. Tak, tak, tak. Pięknie kot. I jeszcze tyłek.
Jednak żartowałam z tymi pudełkami, jeszcze mi się nie chce to zabierać. Więc zrobiłam sobie kawę, ale też zaczęłam robić porządki na komputerze. Wiecie, foldery sprzed 5 lat ze studiów i właśnie za to zabieram. Żeby komputer lepiej chodził i żeby się lepiej składał.
No, she won't be gone forever. There many times it finally feels that way. And I'm not trying to forget her. Just understand how I be On that day.
Ostatnio do swojej pielęgnacji wprowadziłam retinol. Nie wiem dlaczego dopiero teraz, już chyba od jakichś 3-4 lat retinol jest taki bardzo popularny. No ale ja dopiero teraz, nie wiem dlaczego, no trochę się go bałam, bo też dużo się mówi o tym, że trzeba bardzo uważać na ochronę przy stosowaniu retinolu. No i też, że skóra się łuszczy, trzeba ją nawilżać, trzeba o tym pamiętać i tak trochę przestraszona tym wszystkim, nigdy go nie kupiłam. No ale ostatnio stwierdziłam, dobra, wychodzi nowa seria CeraVe. Kupiłam sobie tu całą serię w ogóle na Vinted, jakaś laska chyba wystawiła swoją paczkę PR. To tam za chyba 115 zł te trzy produkty, serum z retinolem, serum z witaminą C i krem pod oczy. Co jakby jeden ten produkt kosztuje tyle. Także troszeczkę na farcie. No i wprowadziłam ten retinol i powiem Wam, że jestem zachwycona. Jakby zaraz spróbuję Wam pokazać. Nie wiem, czy to będzie widać. Może trochę. Głównie teraz widzę na czole, jak on ładnie pracuje. Bo już mam tak, że jak nałożę makijaż, to no jakby wiecie, ta skóra jest taka jest, no, taka świecąca, taka pełna blasku, nie taka przetłuszczona, tylko się tak ładnie odbija i mieni. Na razie głównie jest to na czole, no ale po prostu aplikuję go sobie i myślę, że z czasem ten efekt pojawi się jakby szerzej na twarzy. Kolejna rzecz, którą odkryłam ostatnio, to jest nakładanie bronzera i różu. Ja zawsze jak nakładałam bronzer, to robiłam to w ten sposób, rozpracowując ten materiał, jakby na twarzy, wydawało mi się, że go tak wklepuję. Ja ostatnio trafiłam na filmik, jak jakaś dziewczyna pokazywała, jak to robić poprawnie. I faktycznie efekt jest całkiem inny. To teraz zrobię. Zrobię to jej sposobem, czyli ona robi to tak, że zaczyna to nad uchem i dochodzi tylko to praktycznie do łączenia tutaj z okiem i idzie tylko ruchami od góry do dołu, od góry do dołu. Jakby nie robi tego pocierania, tylko robi to w ten sposób. Linia pod zostaje całkiem jakby czysta, nawet można sobie korektorem tutaj dopracować. No i w ogóle zawsze nakładałam bronzer o wiele niżej, ja go nakładałam tak w połowie ucha do ust szła. Wydaje mi się, że to też były w jakimś tam okresie czasu bardzo popularne metody nakładania bronzera, ale teraz faktycznie tak, żeby tą twarz tak powiedzmy zrobić lifting makijażem, no to faktycznie to nakładanie wyżej daje świetne efekty. Tu pokażę Wam.
To jest policzek bez, a to jest z tym bronzerem. Jeszcze jedną rzecz robi, czyli przeciąga sobie bronzerem. Ja to już nawet nachodzę na powiekę i wyciąga do góry. Do góry. Tak jakby tu też robimy takie coś do góry. Ja generalnie jeszcze zawsze robię sobie żuchwę i minimalnie u góry. Tak, tylko żeby był zarys. Zrobimy drugą stronę. I tak samo od oka w górę. Super. Teraz nakładam róż i tutaj tak samo robię to wyżej, jakby praktycznie nachodzi mi pod samo oko, tylko zostawiam tą przestrzeń taką, żeby była jasna pod okiem i jakby o wiele wyżej jest ten róż nad tym bronzerem. I tak samo ruchami od góry i sobie tak kieruję. Wydaje mi się, że też ten róż i bronzer lepiej się teraz tak jakby ze sobą łączy, że wcześniej miałam takie większe odcięcie między jednym a drugim, a teraz, że jest to ładne. No i coś, co też ostatnio bardzo lubię, to jest róż na usta i róż na powieki. Dobra. Widzę, że powieki trochę za mocno wjechały, więc sobie wtedy zawsze biorę puder i takim dużym pędzlem to rozcieram. <laughs> Dalej nie umiem gadać do obiektywu, tylko gadam do podglądu. Tu mam gadać do kamery, do kamery, do obiektywu. Ja praktycznie nie używam pudru, tylko tak minimalnie, żeby... No bo się nie wyświetlam w ogóle, ja mam raczej cerę suchą, chociaż już przestaję mieć. Także nie jest mi potrzebny puder. I teraz troszeczkę rozświetlacza. Wiem, że to nie jest pędzel do rozświetlacza, ale jeszcze się nie rozpakowałam po wakacjach.
Brązowy tusz. Obiecałam haul, więc będzie haul. <laughs> Haul zakupowy, kiermasz Emaus Rzeszów. Zobaczyłam je na samym początku i po prostu skradły moje serce. To ryflowanie na tym szkle i ta kolorowa nóżka. I jeszcze był na nich napis 40 zł i myślę, dobra, 40 za sztukę to jest mega dużo, nie? Ale pan mi powiedział, że to jest 40 za wszystkie, a jest ich 4. Czyż nie są urocze? I kolejną rzecz, którą kupiłam na targach, jest taka piękna zastawa. 6 małych talerzyków, 6 średnich talerzyków i do tego 4 kubeczki z Mikołajem. Generalnie chyba to są spodki do tego, więc podejrzewam, że dwóch po prostu kubeczków brakuje, no ale mimo wszystko mam zastawę pierwszą, taką świąteczną i cały ten zestaw kosztował 35 zł. I kolejna ze wspaniałości. 3 marmurowe świeczniki. Używam ich praktycznie cały czas teraz. Stoją między talerzami, jak coś wystawiamy. I je mieszamy między różnymi rzeczami na stole. Wyglądają pięknie i są mega ciężkie. I wydaje mi się, że pasują do wszystkiego. Kolejna rzecz. Czy wy to widzicie? To już samo w sobie tworzy taki fantastyczny klimat. Jeszcze jest to ciepłe światełko. No i do tego są takie świeczuszki z takimi pięknymi ozdobami. Ja już bardzo długo szukałam takiego świecznika, nie wiem, tak to można nazwać. Ale jeden był biały, drugi szary, trzeci bez złotego, czwarty miał zepsute lampki. No i w końcu dorwałam. Ale ta szafka to jest od dzisiaj mój ulubiony mebel w naszym domu. I też jest z tego kiermaszu. Tutaj ma taką przyciemnioną szybę. No i generalnie jest to szafka na płyty, książki ewentualnie. Także zaczęliśmy zwozić już część swoich kolekcji. No jest przeurocza i jest tak samo to fornir, tylko czarny. No i teraz tak, moja babcia ma taki czarny stolik też fornirowany i zastanawiam się, czy jej go podkraść. Sorry, babciu.
No cóż, minął cały dzień, a no i chciałam, ale no nie zdążyłam posprzątać tych pudełek, po prostu no. Już robi ciemno, a jak jest ciemno, to już nie można robić takich rzeczy. Także no niestety muszę to przełożyć na jutro albo inny dzień.